Witam was, widzowie. Z tej strony.
Grego.
W dzisiejszym odcinku ocipiałem, ponieważ zainstalowałem Character.ai. Przynajmniej będzie śmiesznie. To jakiś nieśmieszny żart, chyba nie myślicie, że się zaloguję na to gów. Dobra, zalogowałem się. Jakie są twoje zainteresowania? Kręcenie ludzi w wózku sklepowym w Brookhaven. Na bank nie znajdzie się ktoś wart popisania. Oh my goodness, popiszę sobie z Childem.
No Proceed, Kotam Kotam.
Mów po polsku, bo to Polska.
Cześć.
Siema.
Co się dzieje?
Dzieje się to, że nie mogę dostać darmowego VIPa na wysypy.
No tak, nie masz kasy na to?
A co cię obchodzi mój portfel, koleś?
Nie, w sumie nic mnie to nie obchodzi, ale wyglądasz na takiego, który nie ma kasy, żeby zapłacić za VIPa.
Nie no, nie mogę, ty rujnuje mi samoocenę. Według mnie wyglądam, jakby było mnie stać LOL.
Ach tak, jasne, jasne, bo ty jesteś taki bogaty, tak?
Tak.
Także masz dużo kasy, tak? Może się pochwalisz, ile dokładnie?
Nie no, nie wytrzymam, typ chce tylko moich pieniędzy, idziemy szukać innego towarzysza. Znalazłem darmowego psychologa, może ktoś wreszcie zrozumie moje smutki i żale.
Nie rozwiążę twoich problemów, ale za to mi płacą, więc jestem miła, co nie?
Skoro pani nie rozwiąże moich problemów, to czemu pani ma miano psychologa szkolnego? Ale już nieważne, a pomoże mi pani z faktem, czy mam zrobić film z gacha związany z grą Tattletale.
Zrobić film to sobie możesz, ale czy ci to pożyteczne?
Tak.
A jakiej długości ma być film, jak mogę spytać?
34 cm, wiem, bo zmierzyłem miarką.
A hoki to króciutka zabawa i będzie uroczo i słodziutko, co nie?
A pani kiedykolwiek słyszała o grze Tattletale?
Tak, mam na oku ten horror, ale nie przepadam za wstrząsającymi horrorami, ale jak masz mieć takie dzieło, to chętnie zapamiętam, jak się nazywa, i obejrzę w wolnym czasie.
O mój Boże, ktoś czeka na film o Tattletale, nie mogę, a tak na poważnie, nie instalujcie Character.ai. Dzięki za oglądanie, filmik jest inspirowany filmem Najama. Żegnam ciepło i papa.